You see right through me, 'cause you're running away. You keep turning your back on me. I tried so hard, but you're running away. Please don't turn your back on me.
Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z serii Let's Play Rise of the Tomb Raider. Odcinek siódmy, tak, dokładnie odcinek siódmy. Tutaj jakoś szedłem, dziwnie mi lagowało, aż się trochę przestraszyłem, że będę musiał zmieniać ustawienia na niższe. Okej. Dobra, tu mogę wziąć, a zapomniałem, że mam pełny. Ostatnio nie pamiętam, co robiliśmy. Mamy tu skrzynkę z surowcami, fajnie. Wiem, że chyba jakąś misję się zgodziłem na jakąś misję. No i wykonywałem to właśnie u jakiegoś gościa, którego spotkaliśmy randomowo. Gdzieś tam, jak on zabijał jakiś i coś tam mamy dla niego zrobić. I przy okazji wykonamy główną taką misję, nie? Weźmy sobie, zjedzmy. Ale auto-aim chyba się pokazał mi na chwilę. Chyba jest auto-aim, czy nie? Ja chyba mam tego pełno, nie mogę zdobyć, bo mam pełny zapas. O fuck! Fuck! Co to było? Czy wy to widzieliście? Ja się bałem, jak się przestraszyłem, jak mała dziewczynka. Oh, ja myślałem, że to jest jakiś przeciwnik i Lara się skrada, a to jest po prostu wilk jest. Ale to jest auto-aim, patrzcie na to. PD jest. Gdzie jest ten wilczek? Jestem mistrzem łowów. Jestem dobrym myśliwym. Tylko oby tu na mnie nie wyskoczyło ich więcej. Ale chyba mi się wydaje, że nie. Mamy skóry, to dobrze. Dobrze nam się trafiło.
Myślałem, że tu będą przeciwnicy, a może są, ale nie jestem pewien, bo to jest taka chyba bardziej spokojna misja, ale mogę się mylić. I po prostu myślałem, że tu będą przeciwnicy. No i nie chciałem hałasować pistoletem, bo na początku chciałem te wilczki pistoletem załatwić. Krótki jest ten taki zmysł. Bo co? A coś tu jest? Co to? Szkoda, że nie mam, mam pełne. A co tam mamy? Chyba tam byłem, nie warto. Mi tak się wydaje, że to jest taki jakby bardziej otwarty świat, że możemy pójść gdzie chcemy. Ale chyba tak w poprzednim Tomb Raiderze nie było tak. Znowu kolejne wilczki, czy naprawdę przeciwnik, tak jak sądziłem. Bo taka muzyczka i Lara zaczyna się skradać. What the fuck w ogóle, what the fuck. Dobra. Ja tu byłem czy nie? Nie, akurat ja tu byłem, to czemu się ona skrada? A tam co ciekawego jest? Nie wiem, czy tam chcę iść. Ale trudno, pójdźmy tam. Oj, to był mój błąd. No to był mój błąd zdecydowanie. Ale w sumie dałem sobie rady. Da radę. Rady. Co? Czemu rady? Mam grzyby halucynki. Grzybki halucynki. Te rzeczy nam na pewno się przydadzą. O! Co to jest? O, odkryto położenia nowych dokumentów i fresków. Fajnie, cieszę się, przydadzą nam się te rzeczy. What? Czemu to zostało? A, to zostaje dalej. A i tyle, tu nic więcej nie ma. A tu już byłem.
I tu wiem z tego, co byłem, tu gdzieś mnie wcześniej, jak czytałem grę, to gdzieś mnie wyrzuciło, ale tutaj chyba wcześniej skończyłem. No shit, a tu jest lód, wow. Jest lód, dobrze, że nie woda, bo było nieciekawe.
Te oznaczenia nie są po rosyjsku. Może to ostrzeżenie?
A tu co jest? Co my tu mamy? Można tu wejść. I tu wejść. Coś ciekawego tu jest? Chyba nie sądzę, dobra. Zróbmy to, co tutaj mamy, nie będę się cofał. Pełny zapas mam tego. No fuck, Laro. Coś tu słyszę, jakiś nadajnik, radio? Tak. Dobra, przerwa komunikacji. Jeszcze 3 potrzeba, ale pozbieram sobie rzeczy. Kogoś tu mamy? Tam coś też mamy. Warto sobie pozbierać. To jest amunicja do karabinu. Już od razu jeszcze karabinu nie mamy i zbieramy. No zapas, okej, fajnie. Na przyszłość. Co tu mamy? Element pistoletu, fajnie. 3 na 4. Może zdobędziemy cały pistolet w końcu. Bo chciałem zobaczyć, co to za nowy pistolet. Może coś zajebistego. Co my tu mamy? Nóż bojowy do przycięcia liny. Będziemy mogli coś tu... A tu flagę tego zniszczyć, tak? Może się złapać tutaj. No fuck, Laro. Przepraszam cię, Laro, że cię tak maltretuję. Nie, złe słowo.
Niewielka, skomplikowana, nakręcana zabawka. Wykonano ją ze skrawków metalu i innych resztek pochodzących z gułagu. Zgromadzenie tych części musiało zająć sporo czasu.
Ciekawa, jakaś starożytna, tak? Ciekawe ten... Jakiś, nie wiem, kto to ciekawy zrobił. Ale to ciekawe, widzicie?
To są... Nie, dobrze widzę? Zaraz, a mogę przybliżyć? Mogę. Czy wy to widzicie? To tam u góry, te takie górne, to wygląda jak żyletki po prostu. Czy to są żyletki? Nie mam pojęcia. Tu jakaś miska jest i tu łyżka. Po prostu to podawało, tak? Nie mam pojęcia, co to dokładnie jest. No złaź, Laro. A tu jest wejście po co? Aha, takie sobie, dobra. Kolejne wilczki, a może nie? No fakt, to tego zaatakujemy. No kurde, marnuję strzały. Walić to. <laughs> Nie wychodzi mi. O, jest. Wiem, że jestem taki, wiecie, drań, że biedna ten kuleje, no ale trzeba przetrwać. Gdzie ona poszła? Kurka wodna. Dobra, bo wymarnuję całość. Co my tu mamy? Dobra, zostawię, już nie będę ich męczył. To trochę okrutne. No ale niestety trzeba zdobywać PD, czyli doświadczenie. Dobra, tam mamy kolejny taki, właśnie ten jakby nadajnik, tak to się nazywa. Dobra, mamy jeszcze jeden nam pozostał. Nie, dwa jeszcze? Tak, dobrze? Dwa. Czy ile? Kolejny jest tam. Dobra, tam muszę iść, ale pójdźmy tędy.
Grobowiec i mamy jeszcze ten. Fajnie. No fuck. Szkoda, że tyle wymarnowałem. A zapomniałem, że tu mam pełno. No i właśnie, wymarnowałem tego. A i tu kolejny jest, no tak. Szkoda, że zmarnowałem nasze strzały trochę. To jest lipa. Mam nadzieję, że w pobliżu znajdę. Jak nie, to będę do naszych tutaj przeciwników z łuku strzelał. Znowu wilczki. Mi wilków akurat nie szkoda. Tamtędy też mam iść. I tam, i tu. Ale jeszcze tutaj nie chcę iść, bo tam coś widziałem. I jest przede wszystkim obóz. A to? Co to? Aha. A tam jest jakieś wejście? Nie. No, ale tu nie ma jakiegoś tego, tylko sam obóz.
Mam nadzieję, że ostatnia taśma dotarła do ciebie na czas. Nagrywanie tych wiadomości dla ciebie zaczyna sprawiać mi przyjemność. Anna mówi, że muszę czasami oderwać się od książek i papierzysk, żeby przypomnieć sobie, po co to wszystko robię. Nienawidzisz mnie za to, że nie jestem przy tobie, ale pewnego dnia zrozumiesz, że moje wysiłki nie były na darmo. Buziaki i uściski. Ucz się pilnie w szkole.
Wiem, że twoja praca była ważna, ale wówczas nie rozumiałam tego. Mimo to nauczyłam się, jak żyć samodzielnie i dbać o siebie. To były ważne lekcje.
Ale pyszna herbatka. Mhm. Dostępne ulepszenia. Zobaczmy, co tu mamy. Jest w łuczku coś. Tu mamy tylko jedną umiejętność, a mamy w pozostałych oczywiście, że mamy i zastanawiam, które by było właśnie bardziej lepsze. Z tego mam nadzieję, ten mi nie odpowiada pistolet, chcę jakiś inny. I nie będę go ulepszał, bo to nie ma sensu. Będę z łuku najwyżej. To chyba nam się przyda. A będę mógł coś w łuku? Mogę, to w łuczku. Mamy to dostępne. W ogóle jakiś update był na Steamie i właśnie widziałem na odcinku te wiksy właśnie z gościami, które jakoś nie wiem, co tam z nimi się działo. Ale to było dziwne trochę. A tych pozostałych już nie mam. W ogóle można było to kupić w DLC i jak gra mi zaproponowała jakieś tam odkrycie kart, jakieś tam karty, dolary, coś tam wykupywanie i takie inne rzeczy. To chyba wszystko, dobra.
No o kurde, au. No już myślałem, że Lara się zabije, nie. Seriously? Tam chyba już byłem. No nie! Co, nie mogę tam wchodzić? Dobra, wchodź, Laro. O, shit, serio? Zapomniałem o jednym, idę. Bo to jest misja chyba fabularna, ta główna. Aby się przydało wypełnić tą ostatnią misję. Łap się, Laro. Dobra, zjeżdżam stąd niestety. Mam nadzieję, że nic się nie stanie. Bo jest właśnie ten, od razu to wypełnijmy. Sorry, że taki jakiś, znaczy taki jakiś odcinek taki, że misje pobocznych dużo jest. Takie właśnie te poboczne łażenie. Ale wiecie, jak to jest. Lubię jakieś eksplorować rzeczy. Wcześniej jakoś jak grałem, zależy też jaka gra, bo kiedyś jak grałem w gry, to mnie zadowolało granie, takie po prostu normalne granie. Normalne po prostu granie no, na niskich detalach, w 30 klatkach. Wiecie, o co chodzi. Gdzie to jest? Gdzie? Gdzie jest ten sygnał? No what the fuck. No przed chwilą tam był ten sygnał. A, tu jest. Okej. O, się złapała Lara. Na szczęście. Ale tam jak mam wejść? No i wracając do tematu, to jakoś tam zbytnio nie eksplorowałem, tylko sobie grałem, tylko mnie to w sumie nie obchodziło te różne rzeczy, tylko aby tam przejść, aby zobaczyć, czy fajna gra, aby przejść i aby tam się cieszyć główną jakby rozrywką. No serio? Czy wy to widzicie? Jak tam przejść?
A tu jest coś. Czemu taka muzyka? Normalnie bugi. A tu jest, dobra. Laro, dlaczego tak stękasz? Powiedz ty mi. Może tu jakoś wejdę. By się przydało przynajmniej tą misję ukończyć, tą poboczną. Ukończyć właśnie. W ogóle te klatki to masakra jakoś dziwnie. A wolę jeszcze póki jakoś tam się cieszy, jakoś trochę jest tych klatek, to wolę grać w... No, Laro. Po prostu wolę grać w tych 30, bo kiedyś to tylko grałem na niskich i w 30 klatkach i mnie to właśnie zadowalało, tak zadowalało mnie to, o tak. Czyli dobrze idę, tutaj mam wejść. Dobra, i chyba ostatnie. Wow! Misja ukończona, dobra. I teraz idziemy do fabularki. A co tam jest? A, muszę do tego gościa iść, powiedzieć, że wypełniłem tą misję. Daleko to... Mamo, daleko to... Ja zawsze jak kiedyś to tylko zawsze mówiłem, daleko to, daleko to, nie mogłem się doczekać. Zresztą tak jak to wiecie. No i mamy obóz, ale pewnie nic specjalnego nie odblokuję.
Musimy wyciągnąć od więźnia więcej informacji. Jeśli Konstantin będzie musiał zrobić to sam, nie będzie zadowolony.
Zrobiłaś to? Zniszczyłaś nadajniki.
Przyciśniemy go, ale on ewidentnie zna metody przesłuchiwania.
Gotowe. Powtarzacze są wyłączone.
Uważam, że jest przywódcą ocalałych.
Znakomicie.
Musi coś wiedzieć o boskim źródle.
Nie mamy dużo czasu, ale skoro walczysz z nami, to ci się
Znajdź jego słabość. Wykaż inicjatywę.
Ten więzień. Może go odnajdę.
<laughs> Teraz mam wytrychy, ale słyszeliście to? Jakieś kredyty. Dwie po prostu radio i ten gościu i Lara mówili wszyscy naraz.
O, mam teraz wytrych, mogę używać, tak. A, przytrzymaj. A nie muszę się męczyć jakiś tak jak jest w Dying Light. Odblokowano pistolet, wróć do obozu i mam obóz, no pięknie. Dobrze, tak myślałem, że nie mamy nic do odblokowania i oczywiście od razu mamy. I umiejętność. Nie, twardziela teraz może podszkolimy trochę. Liczby PD za zabicie lub ogłuszenie wroga przy użyciu własnej roboty. Dobra, to damy sobie. A, miałem jeszcze ten pistolet zrobić. No tak, zapomniałem o tym. Mam nowy łuk, ale mam tylko części 1 na 4. Przydałby się nowy łuk, na pewno. Zresztą tak szybko to ja nie wiem. I ten jest słabszy, ale ma szybkość przeładowania i maksymalna szybkość strzelania obrażenia mniej. Ale w sumie chyba raczej ten wezmę. Obrażenia może jakieś zwiększmy. Nie mogę. Może to stabilność odrzutu, tak, to jest dobre. Dobra, mamy ten pistolet. I spływamy stąd, zobaczmy. I mam 50 amunicji, dobre. Dobra. Idźmy do naszej misji fabularnej głównej, tej, którą mamy właśnie do wypełnienia. No, to jest tam, gdzie właśnie byłem. No, jasny gwint. No kurde, Laro. No, rasa porządnie. Dobrze, więc... No nie, już myślałem, że tam spadnie znowu.
No. Laro, przecież tam masz iść. No patrzcie, jak się baguje. Laro, dobra, jesteś gotowa? Dobra, mamy iść tutaj. Nie wiem, czy tędy, czy mam tu dwie drogi, co tam ciekawe jest. Tu mamy ten, tego znowu nie mogę zabrać, oczywiście, że nie. Mogę tędy i tędy. A, dwoma drogami. Myślałem, że ta druga to jakaś do czegoś innego prowadzi, czy coś. Ale mam tutaj jeszcze jakieś rzeczy. Mogę w sumie tędy iść. Tam chyba nic nie mam więcej.
Hej, nie mówiłeś, że Pikel będzie na tej akcji.
No seriously?
Ale podobno był z Konstantinem w Syrii. O kurwa, przykro mi.
Czy ja dobrze szedłem? A może coś tam z tego przegapiłem, ale już nieważne.
Prawda? Tak, przyjechałem ostatnim transportem. Słyszałem, że będą kolejne. Gromadzą tu sporo ludzi. Zdaje się, że zaplanowali coś naprawdę dużego.
Może szybko ich zajmę, co? Co wy na to?
Jest coraz bliżej!
Mam nadzieję, że więcej ich nie było.
Widzę cię!
No jasny gwint, serio. O ty chuju. Tak jest, head. Tylko czemu tyle strzelałem? Normalnie strzelam na padzie, strzelam jak kobieta typowa. Bez obrazy <laughs> dla kobiet, ale po prostu tak strzelam. Jasny gwint, odejdź od tego ogniska, ja chciałem tylko im coś zabrać. No Akurat musieli stać koło ogniska. Dobra, mamy tutaj tego. Nie wiedziałem, że właśnie jeszcze jeden tam był. Ale cóż, co tu mamy?
Kolejny przykład radzieckiej propagandy.
Dobrze, Laro, wiem, że ci zimno. Tu mamy wytrych. Ale czy tu mam iść? O, sklep z zaopatrzeniami. Rozumiem.
Jestem po twojej stronie. Pracowałem dla Trójcy przy konserwacji sprzętu, ale chcę się stąd wyrwać. Ci ludzie są szaleni. Wykradałem im sprzęt. Jest twój, jeśli masz pieniądze. Nie zauważą braku paru drobiazgów, ale jeśli coś zwęszą albo zobaczą mnie z tobą, będzie po mnie. Potrzebuję niemożliwej do namierzenia waluty na wypadek, gdybym musiał zniknąć, najlepiej złota. Dobijemy targu?
Zobaczę, co uda mi się znaleźć.
Co za kutas, wiecie co? Naprawdę z mojej strony to jest kutas, dlatego że ukradł. Nie zdobył jakoś, tylko ukradł i teraz nam sprzedaje. To my może mu ukradnijmy, ale w każdym bądź razie przeglądnijmy sobie. Oczywiście kurwa mnie na nic nie stać. Taki jest kurde karabin. Karabin wojskowy. Tu mamy coś, tu coś. W każdym bądź razie jeszcze sobie tutaj poza odcinkiem przeglądnę, co to dokładnie jest. No i co? I widzimy się do następnego odcinka z przygód Lary. Trzymajcie się, na razie, cześć.